Dziękuję, że z nami byliście przez te wszystkie dni, kiedy święci mogli nas inspirować. Dziękuję, że chcieliście mnie wysłuchać, kiedy mówiłem o świętych sługach Bożych, błogosławionych mniej lub gorzej, dłużej lub krócej. Ale to jest najważniejsze, żeby każdy z, nam, z nas odkrywał swoich przyjaciół w niebie, mieszkając z którymi spędzimy naprawdę wieczność. Ich jest o wiele więcej. Chociaż pewne kategorie ich działań i historii są podobne, to każda osobna historia z nich jest fascynująca. Więc nie tylko posłuchaj, ale po prostu sam poszukaj. Buduj ze świętymi przyjaźń, buduj z nimi więzi. Niech oni będą Tobie bliscy, bo w końcu, jeżeli chcesz iść do nieba, to się z nimi spotkasz i będziesz z nimi żył. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem i dziękuję.